Siema! Dzisiaj porozmawiamy o rabarbarze. Bardzo fajne warzywo, bo właśnie to jest warzywo, a nie owoc. Jak wybieramy rabarbar, to pamiętajmy o tym, żeby wybierać te, które są twarde i sztywne, a oprócz tego mają ładny, różowy kolor. Dodatkowo to, co można powiedzieć o tej roślinie, to to, że jest bogata w wiele witamin, jak witamina A, C i E. No i z rabarbarem trzeba pamiętać jeszcze o tym, że o ile zjemy go mało, to bardzo fajnie działa na trawienie i pomaga trawić. Ale jak zjemy go za dużo, to możemy strawić za dobrze. Jeszcze do czego wykorzystuje się rabarbar? Do wszystkim znanych kompotów, do ciast drożdżowych, kruchych. Jest bardzo fajnym dodatkiem, tylko trzeba go umieć dobrze przygotować. A ja Wam dzisiaj pokażę, jak zrobić bardzo fajny, orzeźwiający napój na lato właśnie z rabarbaru. Pierwsza rzecz, rabarbar musimy sobie umyć. 4 takie duże pęki w zupełności wystarczą na dzisiejszy przepis. Ok, w pierwszej kolejności odcinamy rabarbar z obu stron. Gdybyśmy chcieli użyć go do ciasta, to musimy się pozbyć łykowatych elementów, które on zawiera. I w tym celu łapiemy sobie i obieramy go. Tak. Ale my dzisiaj tego nie zrobimy, ponieważ będziemy go gotować, czyli jakby te łykowate elementy nie będą nam przeszkadzać. I oprócz tego, gdybyśmy go obrali, to stracimy też ten bardzo ładny kolor. Kroimy go w tak 2-3 cm kawałki. Jeszcze żeby przełamać ten smak rabarbaru w napoju, użyjemy połowy jabłka. Jabłko wcześniej umyte. I kroimy je po prostu w półtararki około pół centymetrowe. Żeby ten napój miał dodatkowy aromat i bardzo fajnego kopa, dodamy kawałek imbiru wielkości kciuka. Imbir obieramy łyżeczką i obrany imbir kroimy w paseczki. I na sam koniec dla przełamania tej całej słodkości damy też cytrynę, którą pokroimy w jakieś mniejsze części. Tutaj mam 3 litry gotującej się wody, do których dodaję jedną łyżkę brązowego cukru, dlatego żeby mieć taki głębszy, ciemniejszy kolor tego napoju, i 2 łyżki białego cukru.
Potem oczywiście będziemy to próbować, więc jak będzie cukru za mało, to go trochę dosypiemy. Cukier się rozpuścił i teraz powoli wrzucamy wszystkie składniki, żeby się nie poparzyć. Mieszamy. Doprowadzamy to z powrotem do wrzenia i potem gotujemy jakieś 5, 10, 15 minut do momentu, kiedy rabarbar zmięknie i odda wszystkie smaki. Kompocik, bo w zasadzie jest to kompocik, już nam się gotuje. Teraz musimy, jak taka piana jest na górze, to musimy ją sobie zebrać. Zobaczcie, co zostało z rabarbaru. On pod wpływem ciepła się rozpada i oddaje cały smak temu, w czym się gotuje. No i dobra, teraz spróbujmy to. O kurwa, jakie kwaśne. Trzeba to dosłodzić. <laughs> Tak samo, jedna łyżka cukru brązowego i dwie łyżki białego. Mieszamy, aż się rozpuści. Już jest w porządku. Wyłączamy go i zostawiamy na chwilę, żeby trochę przestygł, zanim zaczniemy go przecedzać. Powoli to przecedzamy przez sito. Jak chcemy to trochę szybciej ostudzić, to wstawmy to do zlewu zatkanego. Nalejmy zimnej wody, tak żeby prawie zakryła garnek. Napój mamy już wystudzony, kilka kostek lodu, kilka listków mięty. Budzimy ją sobie do życia i nalewamy. Proszę bardzo, bardzo fajny kolor. Teraz ostateczna próba smaku. Super. Orzeźwiający, lekko kwaskowy. Czuć imbir. Jest bardzo fajne. Jak nie wiecie, co zrobić z rabarbarem, to polecam. I do zobaczenia. Sorry, mordo.